Żaróweczki do oświetlenia punktowego albo listwy z małymi diodami. Oto tak zwane LEDy. Nieocenione, jeśli chcemy mieć w naszych mieszkaniach nietypowe i oryginalne dekoracyjne oświetlenie. Ze względu na ich rozmiar diody da się umieścić tam, gdzie nie zmieściłoby się tradycyjne oświetlenie, albo w miejscu, gdzie nie ma instalacji elektrycznej w ścianie. To rozwiązanie powinno się także spodobać tym, którzy lubią oszczędzać. Więc warto dobrze przemyśleć naszą aranżację świetlną. Żarówki punktowe dyskretnie, ale bardzo elegancko podświetlą przedmioty lub rośliny oraz obrazy i zdjęcia. Te ostatnie najlepiej prezentują się w białym świetle. LEDy w mocniejszych kolorach, czerwone lub niebieskie, świetnie sprawdzą się w sypialni. Jeśli natomiast potrzebujemy oświetlić powierzchnie, na których nie da się zamontować żarówek punktowych, to z pomocą przychodzą nam taśmy z LEDami. Takie paski możemy przykleić wszędzie, na przykład w szafie.
Ważne też, myślę, jest to, że nie grzeją się i nie wytwarzają promieniowania, czyli oświetlane przedmioty nie blakną, nie tracą barw.
Taśmą z diodami LEDowymi możemy również oświetlić sufity lub ścienne galeryjki. Tu dodatkowo zainstalowano panel, którym steruje się nie tylko siłą światła, ale też można ustawić godzinę jego włączania i wyłączania się. Taśmy LEDowe są bezkonkurencyjne w użyciu. LEDy umieścić na przykład na krawędzi kafelków pod szybą ozdobną można sobie pomóc kątownikiem, do którego przyklejamy taśmy. To rozwiązanie nie tylko pomaga wygodnie umieścić LEDy. Pionowa krawędź kątownika także przysłoni nieestetyczną taśmę oświetleniową, a efektem będzie dyskretne światło przechodzące przez taflę. Na rynku dostępne są taśmy z diodami w różnych kolorach. O ich cenie decyduje jednak głównie nie kolor światła, ale to, czy jest to taśma zwykła czy silikonowa. W salonie czy sypialni wystarczy nam zaś zwykła taśma. Tu LEDy mogą nam pomóc uzyskać romantyczną atmosferę. Clue leży w doborze odpowiedniego koloru. Niektóre taśmy świecą nawet różnokolorowym światłem, które możemy zmieniać w zależności od nastroju. Zdjęcia i obrazy podświetlamy zawsze światłem białym. Aby oświetlić szybę od tyłu, taśmę LEDową można przykleić do kątownika i wsunąć pod szkło. Taśmy LEDowe można przycinać na dowolną długość.